Kurwa!
Nie tak to miało wyglądać, Irish. A Recker, weź moją broń.
Co ty kombinujesz tam?
No wiesz, stary.
Co ty kurwa odpierdalasz?
Żeby przeżyć, wilk musi odgryźć sobie łapę.
O.
Strzelaj!
Nie zgadzam się, nie rób tego!
No dalej, Recker, wal w szybę! To jest rozkaz!
Daj mi się waż, Recker!
Ratujcie się! Musicie się stąd wydostać!
Nie słuchaj go, chłopie, nie strzelaj!
Wal w to okno, bo wszyscy zginiecie!
Rzuć to! Rzuć to! Kurna, Recker. Mało cię łba nie odstrzeliłem. Zgubiłeś ogon.
Wyluzuj, pak! Gdzie się zaplątałeś?
Jak tylko zaczął się bajzel, dałem nogę tutaj. To byli Ruscy, nie? Specjalci zniknęli szybciej niż się pojawili.
Oddychaj, synu. Masz dane?
Tak, tak, mam.
Całkiem nieźle. Kurwa, już prawie świt. Zbierać się do punktu ewakuacyjnego. Wiadomo, gdzie jest Irish?
Ja myślałem, że z wami.
Przerywam ciszę radiową. Grabarz 3, tu dowódca grabarzy. Gdzie jesteś?
Tu Grabarz 3. Zbliżam się z kierunku północnego. Mam towarzystwo. Potrzebny ogień osłonowy.
Przyjąłem, Irish, pomożemy. Recker, chodź tu, przygotuj się!
Osłaniacie?
Ustaw się przy oknie, trzeba osłaniać Irisha!
Nie strzelać!
Jest! Jest! Irish, uważaj!
Kurwa! Złaź ze mnie, kurwa!
Recker! Cele w oknach naprzeciwko!
Coś silniej!
Są kolejni, widzicie?
Strzelaj. Jeszcze dwóch z lewej! Ognia!
Brawo, Recker, po nim!
Irish, dawaj tu!
Coś się jeszcze rusza?
Po wszystkim! Czysto!
Pomóżcie! Jesteś cały? Kurwa. No to po kryjówce.
Grabarze, jazda. Forteca, tu dowódca grabarzy. Mamy przesyłkę, ale zrobiła się afera. Kierunek punkt zborny.
Przyjąłem, grabarze. Śmigło w drodze. Kierujcie się na pozycję.
Na dole, w atrium. Nie zauważyli nas.
Załatwimy ich razem. Oznaczaj ich i Dobra współpraca, grabarze. Ostrożnie, są w bocznych pokojach!
Strzelam.
12! Czysto! Meldujcie!
Ciężko jest, ale żyję.
To jedyna droga, na dół. Wszyscy w porządku? Tędy wyjdziemy. Recker, wejdź ze skrzyni ładunki.
Dobra, wywalaj. Uwaga, będzie wybuch! No i pięknie, idziemy.
Tu Płomień 2-1 do dowódcy grabarzy. Jesteśmy w drodze. Kiedy dotrzecie na miejsce?
Miło cię słyszeć, Hawkins. Robimy postępy.
Ładujcie się na ten dach, tylko szybko!
Sprawdzisz teren, Rek?
To ten budynek. Chyba raczej połowa.
No, Recker, użyj lornetki. Ta, te dwa kominy dokładnie na wprost. Widzisz, Rek? Punkt ewakuacyjny na południowy zachód stąd. Pilnować sektorów, wypatrywać celów. Ostrożnie. Czterech strzelców na wprost.
O ja. Nie jest dobrze.
Spokojnie, pan. Jest Hawkins!
Musicie uważać, mam duży ruch na podczerwieni.
Możemy liczyć na pomoc?
Będę was osłaniać, wskazujcie cele. Przyjęłam, robię podejście. Chwila, tylko przeładuję.
Jest trafienie!
Melduję gotowość.
Ruszamy? Uwaga, granat! Niech się posrają!
Melduję gotowość, wskazujcie cele. Dobra, możecie wskazywać cele. Wyznaczajcie cele. Dobra, możecie wskazywać cele. Melduję gotowość.
I tak masz strzelać, Reker!
Melduję gotowość, wskazujcie cele.
Masz oko, Reker!
Uważaj na szóstą! Przemieszczam się!
Melduję gotowość, wskazujcie cele.
Teraz przez plac, a potem rurą odpływową.
Pora się ewakuować!
Melduję gotowość. Wyznaczajcie cele.
Na wzgórzu przed wami kolejne cele.
Dobra, możecie wskazywać cele.
12!
Dobra, widzę go.
Zaraz ich przerobię!
Musimy przeładować, moment. Melduję gotowość.
Gotów do akcji.
Jest trafienie! Będę ubezpieczać, ruszaj!
Wyznaczajcie cele.
Они что, двигались? Кто-нибудь видел? To niech to granat! Wróg nie...
Melduję gotowość, wskazujcie cele.
Przycisnęliśmy ich, nacierajcie.
Rura odpływowa! To jest jedyna droga!
Granatniki zdjąć!
Zrozumiano, atakuję. Uwaga, wycofujemy się. Ostrzał z granatników zbyt silny. Trzymamy się planu, Dan. Dawajcie na dach.
Przyjąłem, zaraz będziemy.
Ostrzał od strony wejścia! Skupić się! Przebijamy się do fabryki!
Zajebiście, Reker, pięknie! Świetny strzał, Reker! No co jest? Zneutralizowany! Granat do diabła! Zneutralizowany, Reker, wejście jest czyste!
Wchodzimy do fabryki!
Teraz tak, aż mi ciary.
No. Od razu poczułem się jak w domu.
Ej, Dan. Sorry, że ujawniłem naszą kryjówkę.
Nie ma sprawy, żyjemy, to najważniejsze.
Czysto.
Zamki, panowie.
To jest najlepsza droga na górę?
Najszybsza, na szukanie innych nie mamy czasu.
Czekaj, aż zobaczysz widok z dachu.
Spodziewam się, że mi urwie jaja.
Cicho, uważać.
Dowódco grabarzy, odezwał się radar. Coś tam do was leci.
O kurwa, pomóżcie! Padnij! To kutas pierdolony! Kurwa!
Wstawać, wstawać! Wstawać! Kurwiec zostawi tu gruzy! Biegiem! Daleko jeszcze!
Ostatnie piętro!
Teraz biegiem!
Dowódco grabarzy, gdzie jesteście?
Droga wolna, Dan, pakuj ludzi do maszyny, piorunem!
Oby te dane okazały się coś warte!
Naprzód!
Tomil, już! Budynek jest niestabilny. Kurwa mać, błagam, cofać się!
Do góry!
Tracę sterowność!
Wszystko się wali!
Cholera, trafili mnie!
A, trzymaj się!
Spadamy, spadamy!
O w mordę. Żyjesz, stary? Bak, widać gdzieś Hawkins i resztę załogi?
Tego nikt nie przeżył.
Odciągnij Dana od wraku!
Jak kurwa, przygniotło go!
Spróbuj! Ja wydostanę Rekera!
A, moja noga!
O nie, o nie.
Jezus Maria, ale mi tę nogę rozjebało.
Będzie dobrze, Dan. Wyjdziesz z tego, chłopie, zabierzemy cię stąd.
Bak, paliwo!
Wiem, wiem.
Tak! Reker, osłaniaj! No już, wysiadaj, szybko! Wysiadaj!
Pomogę. Proszę, pozwólcie, pomogę, błagam.
Nie, zabieraj się stąd, uciekaj stąd!
Proszę.
Reker, daj mi nóż!
No ale po co, sierżancie?
Tniemy nogę!
Że niby co?
Reker, chodź tu! Niech po trzasku, żeby przeżyć, musi odgryźć sobie łapę. Dawaj! Kość jest zmiażdżona, tylko tkanka i mundur mnie tu trzymają. No już dawaj, tnij!
Cholera, czas na nas.
Nie żyje?
Żyje, stracił przytomność. Przecież się na tym znasz, jesteś medykiem, pak!
No, po 3-godzinnym kursie.
Morda!
Uwaga! Padnij, padnij!
Szybko, ruchy! Śmigłowiec robi nawrót, szybko!
Hej, w porządku są ci ja zrobię, nie? Siadać, raz. Będzie dobrze, Dan. Będzie dobrze, zabierzemy cię stąd. Wszystko będzie okej.
Pewnie, że się kurwa mylisz. Jazda! Reker prowadzi! Forteca, tu grabarze! Musicie nas stąd zabrać! Jak zrozumiałeś?
Grabarze, forteca was śledzi. Zapasowa ewakuacja w drodze. Punkt zborny 3 km na zachód.
Przyjąłem, forteca! To gdzie ten helikopter?
Szuka!
Cholera! Moja noga! Żona mnie zabije!
Dan, oddychaj! Będzie dobrze! Odstawimy cię do domu! Będzie dobrze!
Jeśli potwierdzą się dane o admirale Changu i Rosjanach, żaden z nich nie wróci do domu. Ktoś poza mną słyszy pierwsze takty Dixie?
Trzymaj się, Dan. Gazurek, Dan traci przytomność!
Fuck, co jest?
Nadlatuje! Stracił za dużo krwi. Możesz go zgubić?
Raczej kurwa niemożliwe! Gdzie ten jebaniec? Gdzie on jest? Widzicie?
Gdzie on zniknął?
Tam, widzę go! Przygotować się!
Szybciej! O, mało brakowało.
Gazu, cholera!
O, przymierza się!
O kurwa! Nie! Rozwal tych pojebów! Ja pierdolę!
Tak.
Grabarze przejęli dane.
No i?
Jeśli w Chinach dojdzie do przewrotu, Rosjanie poprą admirała Changa.
Nasze chińskie źródło twierdziło tak samo.
Czyli sierżant Tan zginął za coś, co i tak już wiedzieliśmy.
W Szanghaju trwają zamieszki. W sprawę włączyli się Rosjanie. Musieliśmy mieć pewność. Nasza blokada Suezu czyni sytuację wystarczająco delikatną. Jeden fałszywy ruch i wybuchnie wojna. Zna pan swoje rozkazy, kapitanie.
Tak jest. Kieruję się w stronę wschodnich wybrzeży Chin.